Siema, z tej strony Elite kropka P L, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku odblokujemy sobie nowego brawlera, czyli Lauriego i Lauriego, który właśnie wyszedł do gry i zapraszam was do oglądania. No i dobra, tak więc na, na samym początku odblokuję go sobie za kredyty z, z poziomów mistrzowskich, z tego względu, że po prostu nie chcę na razie marnować.
Make like a tree and leaf.
Czekajcie, ciszę tą grę. O, ponieważ nie chcę marnować kredytów z tych, z karnetu. Więc dobra, na początku sobie odbierzemy tutaj kredyty. To to nie powinno długo trwać, więc na szybko to sobie poodbierajmy. Ogólnie teraz jeszcze trwa event ten, mistrzowskie szaleństwo, więc jak chcecie, to sobie wbijajcie te mistrzowskie alejki, ponieważ naprawdę się bardzo opłaca. Macie tu nawet spoko nagrody. Tak więc jeszcze sobie odbierzemy sobie za Lu. dwieście kredytów. Dobra, tu jeszcze sobie odbierzmy za Amber. Dobra, i sobie jeszcze odbierzmy za... Czekajcie. Gdzie tu się tak świeci? O! Odbierzmy sobie może za ten, ten Dynamike'a. O, sobie odbierzemy jeszcze punkty mocy i uwaga. W tym momencie nowy brawler wlatuje na konto. Więc jest bardzo dobrze. Tu sobie jeszcze odbierzmy oczywiście punkty mocy. No i dobra. Teraz sobie tą postać tak jakby trochę ulepszymy, żeby się nią trochę lepiej grało. Myślę, że ją spuszuję tradycyjnie, tradycyjnie na dwudziesty piąty rank, ponieważ od dłuższego czasu już tak robię, czyli po prostu odblokuję nową postać i od razu ją puszuję. Więc dobra, mamy ją na poziomie siódmym. Więc sobie jeszcze ją podbijmy na poziom ósmy. No i, no i sobie zagramy na szybko jakąś gierkę. Więc lecimy z gierką. <clears throat> Ogólnie ta gierka będzie na boty, jak tutaj widzicie. No i co? No i to jest bardzo mocna postać, ponieważ ona ma taki, wiecie, podwójny atak. To jest coś w stylu Barleya, ale trochę lepsze. Czekajcie, odbiegnijmy sobie odrobinę, ponieważ zaraz coś dedniemy. Zaraz sobie tego, tego jego brata wezwiemy. O dobra. Żeby nam odrobinkę pomógł. Ogólnie to jest fajne, że ten jego brat ładuje nam ulta. Czekajcie, uciekniemy sobie tam. Sobie jeszcze tą Jackie przynajmniej trochę poobijamy. No i dobra. Postarajmy się szybko zabić. No i git.
Kurde. Dobra. No i po tej gierce sobie jeszcze otworzymy dwa stardropy na szybko, ponieważ akurat mam, będę miał, więc, więc dobra, szybko tą szelkę sobie zabijemy. No i dobra, mamy zwycięstwo. Więc to nie będzie jakiś mega długi odcinek. Jak, jak, jak będę go wbijał na dwudziesty piąty rank, to być może nagram pod tym odcinek. Na razie raczej nie będę go wbijał, ponieważ mam na nim niski level. Jak wbiję na nim chociaż dziewiąty level, to sobie go powiedzmy wbiję. Tak więc otwórzmy sobie szybko stardropy. No i niestety, ale jak zwykle nic ciekawego. Jeszcze pragnę powiedzieć, że w sklepie pojawiły się nowe skinki. Z okazji Chińskiego Nowego Roku i właśnie się nad nimi zastanawiam. Do Colette mam już fajnego skina. Myślę nad tym Lord Spike'iem albo tym Bullem, więc, więc być może któregoś z tych kupię, więc dobra, więc dzięki. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, hej.